Dwa do zera. I proszę Państwa, trzecia bramka wisi w powietrzu.
Idzie środkiem Kowalczyk, ale tam dośrodkowanie do Cysio jest Kowalczyk.
Teraz, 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 teraz.
Dzień dobry, witam w szesnastym wiosennym magazynie piłkarskim Gol. Choć do zakończenia rozgrywek jeszcze trzy kolejki, sytuacja w walce o tytuł nieco się rozjaśniła. Za nami mecz na szczycie, mecz, któremu poświęcimy większość dzisiejszego programu. Ale najpierw zgodnie z tradycją bramka poprzedniej kolejki. Wygrywali nasze plebiscyty piłkarze Legii, Widzewa, Śląska. Teraz zwyciężył Łukasz Gorszkow z Sokoła. dziewięćset siedemdziesiąt osiem głosów otrzymała bramka strzelona przez tego piłkarza. Gratulacje za zwycięstwo w naszym plebiscycie. Na kolejnych miejscach Jacek Berenstein, Adam Zejer, Janusz Prucheński i Jacek Kuranty. I lista dziesięciu osób, które wzięły udział w tym głosowaniu i które otrzymają pamiątkowe sportowe koszulki. Proszę Państwa, to było prawdziwe wydarzenie dnia, nie tylko sportowe. Informacje przed, w trakcie i po meczu Legia Widzew rozpoczynały większość serwisów w stacjach radiowych, ba, nawet główne wydanie telewizyjnych wiadomości rozpoczęło się od materiału z tego spotkania. Oczekiwania były wielkie, media podgrzewały atmosferę dużo wcześniej, niestety nie zawsze podgrzewano to, co trzeba, oczekując jakichś strasznych porachunków między kibicami obu drużyn. Biletów na mecz roku zabrakło już w pierwszym dniu ich sprzedaży. Ostatni taki przypadek miał miejsce w październiku ubiegłego roku przed meczem Widzew-Legia. Wynik wszyscy znają. Oglądalność telewizyjna zapewne bliska będzie sportowego rekordu. Teraz zapraszam Państwa na krótką historię tego spotkania, widzianego trochę inaczej.
Warszawski Dworzec Powiśle, godzina piętnasta. Oczekiwanie na przyjazd kibiców z Łodzi. Pierwszy pociąg specjalny wtacza się na stację dokładnie dziewięć minut po piętnastej. Przyjeżdża nim tysiąc szalikowców z Łodzi. Kolejne tysiąc osób przyjedzie pół godziny później następnym pociągiem. Pobyt łódzkich kibiców w stolicy zabezpiecza wspólnie policja z Łodzi i Warszawy.
Ja i tak kocham cię.
Kulturalnie się zachowywać, nie wariować.
Już nie ma siły iść? Nie, jeszcze się nie rozgrzał.
Przed stadionem na spotkanie z kibicami łódzkimi wychodzą ich odpowiednicy z Warszawy, którzy natychmiast zostają spałowani.
Goście zajmują cały sektor pod zegarem warszawskiego stadionu. Tymczasem piłkarze obu drużyn zjechali na stadion półtorej godziny przed rozpoczęciem meczu.
Skład jest? To samo co w tym. To samo co grali w Bełchatowie. To samo skład.
Zaskoczony pan jest składem, panie trenerze Legii?
Nie, nie.
Jaką ma pan receptę na Legię dzisiaj?
Grać dziewięćdziesiąt minut to jest cała recepta.
Czy ktoś kogoś będzie pilnował?
Nie, nie, nikogo nie. Musimy wszystkich pilnować.
A kto otrzymał jakieś zadanie specjalne?
Nikt.
Boisko w sumie można powiedzieć w miarę pozytywne.
Czy boi się pan tego meczu dzisiejszego z Widzewem?
Nie, nie boję się.
Panie Marcinie, tak? Jest pan w składzie podstawowym dzisiaj?
W składzie węgla i Pawła. Nie, jestem.
Jest pan, wyjdzie pan w podstawowej jedenastce,
Tak, załapałem się.
I co pan obiecuje sobie po tym meczu?
No to znaczy mam nadzieję, że wygramy. Jesteśmy w stanie to zrobić, po prostu jesteśmy lepszym zespołem.
Jakąś receptę na obronę?
No akurat mi zawsze się dobrze grało z Widzewem, także myślę, że dzisiaj strzelę bramkę i wygramy.
Znalazł się pan w podstawowej jedenastce dzisiaj na mecz?
Dzisiaj tak.
To tempo. Czy coś takiego jak kontrola antydopingowa będzie, czy nie? Czy
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja tego nie ustalam. Proszę?
Już nie ma go tu, poszedł.
Kto?
Rozumiem, że...
Ko, kto, kto, prezesie?
Dyrektor Mazury.
Nie, to ja go nie widziałem, nie wiem, może tu już jest.
Aż dwie karetki, spodziewacie się, że będą tutaj kontuzje jakieś?
Lepiej, żeby nie było.
A czy kiedyś pan już odwoził stąd jakiegoś piłkarza?
Nie zdarzyło się jeszcze.
Dziękuję. Tuż przed rozpoczęciem spotkania dochodzi do burt w sektorach zajmowanych przez kibiców z Legii. To oni powodują opóźnienie meczu. Jaką ma pan receptę na powstrzymanie napastników Legii?
Trudno powiedzieć. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja na boisku. Nie wiadomo jeszcze, kto na kogo będzie grał, prawda? Ale musimy sobie poradzić.
Panie Andrzeju, na chwileczkę można? Jest pan w stanie dzisiaj strzelić bramkę Legii?
Gdybym nie był, to bym nie wychodził na boisko.
A z jakim nastawieniem wyszliście na mecz?
Żeby wygrać po prostu, tak jak wszędzie wygrywamy.
Uda się? Na pewno?
Ja nie wiem, no powiem panu po meczu.
Kto kogo będzie krył?
Chodzi tu w szczególności o stałe fragmenty gry, że musi być przykryty Wieszczycki, Jóźwiak, jak i również Radosław Michalski. No i zostaliśmy tam, trzech kolegów zostało desygnowanych do krycia właśnie tych zawodników, gdyż są groźni przy stałych fragmentach gry, w szczególności rzutach rożnych, rzutach wolnych.
Kwiaty dla kogo?
Dla obu drużyn, dla Pisza i dla, dla, dla kapitanów, jak i również, jeżeli czasu starczy, na pewno dla trenerów, którzy przyczynili się do tego, że mamy to, co na boisku dzisiaj widzimy, pełną publiczność, no i wspaniałą pogodę.
Kapitanów.
No i jeszcze nas czeka jeszcze wspanialsza rzecz, oglądanie wspaniałego meczu.
Dla pana będzie trudny mecz dzisiejszy?
Yy, trudny nie, ale na pewno ważny.
No, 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 bo się podjarałem wszyscy i kurwa, tak, tak. Kurwa.
Rozpoczyna się mecz. Pierwsi atakują wojskowi. Z wolnego strzela Leszek Pisz. W dwudziestej siódmej minucie kontra Widzewa w sytuacji sam na sam jest Marek Koniarek. Indywidualną akcją odpowiada Jerzy Podbrożny. W końcówce pierwszej połowy ponownie uderza Koniarek. Do przerwy zero zero. Początek drugiej części znów dla gospodarzy i znów strzela Leszek Pisz. Ale oto pięćdziesiąta piąta minuta. Wieszczycki i jeden zero. Szansę na podwyższenie wyniku ma Jerzy Podbrożny. Za ten faul żółtą kartkę otrzymuje Bogusz. Widzew się nie załamuje. sześćdziesiąta ósma minuta. Łapiński, Koniarek i jeden jeden. Chwilę potem mógł wyprowadzić Legię na prowadzenie Lewandowski. Ale to Widzew strzela drugą bramkę. W osiemdziesiątej trzeciej minucie akcję siadaczki wykańcza Piotr Szarpak. Wynik jeden dwa pozostaje.
Super! Chodź tu, kurwa, bo prowokuję, zobacz.
Panie Grzegorzu, co się dzieje?
Nie no, chyba, nie wiem, trochę rozluźnienia po tej pierwszej bramce uwierzyliśmy chyba no, za szybko, no i, i Koniarek wykorzystał naszą brak koncentracji.
Ile zostało? Cztery minuty.
Koniar! Twoja, Citek! Do przodu, do przodu, gruby piłką! Do przodu! Do przodu!
Uważajcie, bo kamień! Panowie, schodzimy z boiska.
Róbcie zdjęcia, róbcie zdjęcia!
Szczególnie z trybuny odkrytej.
Jeszcze nie widziałem, żeby własne kibice tak demolowali swój stadion, bo nie umią przegrać meczu. Nie wiem. To są kibice, to jest dwunastoletnie dzieci, które po prostu, nie wiem, jakiś amok opanował społeczeństwo albo coś, nie wiem. Nie wiem.
No i Szarpak chyba świetnie zagrał, panie trenerze.
Wszyscy bardzo dobrze zagrali, proszę pana. Jak pan widział tylko Szarpaka, to niech pan go kupi od razu.
Czy sprawa mistrzostwa została już przesądzona?
No, <laughs> jeszcze są trzy mecze, ale my musimy przynajmniej zrobić cztery punkty więcej od Widzewa. W zasadzie może być to niemożliwe.
Gratulacje.
Się obudzić, kurde, w końcu.
No co jest?
Co jest? Obudziłeś się w końcu.
Nie, trzeba się w takim meczu obudzić, kurde.
Aha.
No to no. Co ja mam do powiedzenia?
Długo, długo to trwało, ale jednak.
No to odpalaj.
Ja wydaje mi się, że wygraliśmy zasłużenie. Jeszcze nie przegraliśmy meczu od początku sezonu. W dwóch meczu z Legią u siebie i dzisiaj byliśmy zespołem lepszym. Także wynik jest chyba sprawiedliwy, a co do... Jeszcze są trzy mecze i trzeba poczekać, ale wydaje mi się, że w dziewięćdziesięciu procentach Widzew ma w tym roku szansę zdobyć Mistrzostwo Polski.
Dajcie mi spokój, dobra?
Co się stało? Co to jest za obława tutaj, panowie, spokojnie. Wydaje mi się, że mogli, mieliśmy prawo być o wiele bardziej zmęczeni niż Legia. No, graliśmy w tym, tym miesiącu tyle meczy, a Legia grała praktycznie co, co tydzień. No i po prostu przygotowanie do tego. I tak samo wiara, wiara w to, że, że jednak potrafimy grać w piłkę.
Co z Legią?
To już proszę pytać tam na górze. <laughs> Na razie gramy do końca, no i potem to już nie wiadomo, co będzie dalej.
A gdzie później w przyszłym sezonie?
Ja?
Mhm.
Nie wiem.
Wydaje mi się, że przy wyniku jeden zero już powinniśmy zagrać troszeczkę mądrzej. My powinniśmy kontrolować Widzew, a tu akurat mieli zbyt dużo pola do popisu i wykorzystali tę sytuację.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dojście do bramki jest już pewne?
Nie chciałbym w ogóle na ten temat się wypowiadać, z tego względu, że to nie są żadne konkrety. Ja tylko i wyłącznie dowiaduję się tego z prasy.
Myślę, że dwa jeden to najniższy wymiar kary.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Należała się czerwona kartka za zatrzymanie podrożnego.
Nie.
Dlaczego?
Panowie, ja nie jestem upoważniony do komentowania wydarzeń na boisku. Po prostu pan mnie zadał pytanie, ja odpowiadam.
Czy jest pan pewny, jak pan obejrzy na magnetowidzie to wszystko, co było, że pan...
Bez koment- odpowiedziałem na to pytanie. Nie należało się.
Proszę Państwa, w tym meczu Widzew Łódź ustanowił dwa ligowe rekordy. trzydzieści jeden kolejnych meczów bez porażki. Rekord G K S-u Katowice został najpierw wyrównany, teraz pobity. I drugi rekord, jedenaście kolejnych zwycięstw. Poprzedni rekord należał do Ruchu Chorzów, ustanowiony został dwadzieścia jeden lat temu. Brawa dla łódzkiej jedenastki. Widzew wygrał. Lidze nie grożą baraże o tytuł, a o tym, jak ważne były punkty zdobyte w Warszawie, świadczy krótki przegląd tego, co jeszcze przed nami. Legia, by zdobyć mistrzostwo, tak jak powiedział Paweł Janas, musiałaby w trzech ostatnich kolejkach zdobyć o cztery punkty więcej od Widzewa. Czy jest to możliwe? Popatrzmy na układ spotkań czołowej dwójki. Widzew gra u siebie ze Stalą Mielec, na wyjeździe z Lechem i z Zagłębiem, yy, także na własnym boisku. Legia gra ze Śląskiem na wyjeździe, ze Stalą na wyjeździe i z Lechem u siebie. Trudno powiedzieć, gdzie Widzew może stracić tyle punktów, aby Legia, zdobywając komplet punktów, zdobyła Mistrzostwo Polski. No ale to jest sport i trzeba czekać do końca. Wszystko jeszcze jest możliwe. Z drugiej strony, gdyby Legia przegrała w niedzielę we Wrocławiu, a Widzew pokonałby Stal, sprawa tytułu rozstrzygnęłaby się na dwie kolejki przed końcem. Widzew wygrał i w tej sytuacji wielce prawdopodobne, że start w Pucharze UEFA zapewni tylko trzecia lokata w tabeli. Walka o tę pozycję jakby się ożywiła, choć wczoraj na ośmiu poza, pozawarszawskich stadionach rywalizowano przy pustych trybunach. Większość kibiców oglądała zapewne mecz na szczycie. Zobaczmy, co działo się na innych boiskach. Tylko stu widzów przyszło na spotkanie trzeciej z piątą drużyną w tabeli. Ci najwierniejsi nie mieli powodów do zadowolenia. Hutnik wygraną mógł znacznie przybliżyć się do Pucharu UEFA. Gospodarze mieli przewagę, ale zakończyło się bezbramkowym remisem. Trzecią pozycję szturmuje L K S. We Wrocławiu zastanawiano się, czy po meczu z Widzewem wystarczy sił na konfrontację z drugą łódzką drużyną. Nie wystarczyło. Mecz był jednostronnym widowiskiem, a Śląsk pogrążali kolejno Grzegorz Krysiak, Grzegorz Wędzyński, Rafał Niżnik i ponownie Wędzyński. W L K S-ie po powrocie z Izraela zagrał Tomasz Cebula. Dwie porażki z łódzkimi drużynami sprawiły, że piłkarze z Wrocławia znów znaleźli się niebezpiecznie blisko strefy spadkowej, a teraz czeka ich mecz z Legią.
Tylko punkt więcej od Śląska ma Górnik. Zabrzanie są przykładem potwierdzającym, że seria słabych występów może poważnie zagrozić pierwszoligowemu bytowi. Z Rakowem Górnik przegrał zasłużenie. Goście prowadzili dwa do zera po bramkach Jacka Magiery i Grzegorza Skwary. Gospodarze odpowiedzieli tylko golem Mariusza Nosala.
Było to bardzo trudne spotkanie z dwóch względów. Po pierwsze, Górnik Zabrze w zasadzie musiał wygrać ten mecz, żeby trochę spokojniej się poczuć. My natomiast walczyliśmy, ażeby wygrać ten mecz, ponieważ wygrywając to spotkanie, można powiedzieć, mamy za-, zapewniony byt.
W Poznaniu jak w Krakowie na trybunach tylko stu widzów, a więc niewiele więcej niż wtedy, gdy zamknięto obiekt Lecha. Kolejorz skupił się na mecz z ostatnią drużyną w tabeli i wreszcie wygrał po bramkach Jacka Dębińskiego i Tomasza Bekasa dwa do zera dla Lecha.
Mecz dla nas był trudny. Mieliśmy w pierwszej połowie sporo sytuacji bramkowych i no dużo tych nie było wy-, wykorzystanych. Gdybyśmy może z dwie, trzy jeszcze bramki strzelili w tej pierwszej połowie, łatwiej by się nam grało drugą połowę.
Stal Mielec, tak jak wcześniej Siarka, musi się pogodzić z degradacją. Mielczanie podejmowali G K S Katowice, który za wszelką cenę chciał zrehabilitować się za klęskę z Legią. Odzyskiwanie twarzy nie wypadło zbyt okazale. G K S wygrał jeden do zera po golu Furtoka. Ciekawy mecz oglądano w Tychach. Sokół nie rezygnuje z walki o utrzymanie się w Ekstraklasie i nie przestraszył się Stomilu. Olsztynianie po dwóch zwycięstwach znów doznali porażki, a decydowała o tym pierwsza połowa. Dla gospodarzy trafili w niej Moussa Jachaja i Krzysztof Bizacki. Na kontaktową bramkę Jankowskiego po przerwie szybko odpowiedział Jachaja, udowadniając, że gra dobrze nie tylko na śniegu. Sokół, by pozostać w pierwszej lidze, musi jednak utrzymać niezłą formę do końca rozgrywek.
Na pewno to zwycięstwo nas podbuduje tutaj. W sumie myślę, że zasłużone zwycięstwo. Cieszę się bardzo ze zwyżki formy. Od czterech meczy zespół prezentuje się zupełnie przyzwoicie. Zrobi punkty, jakie zdobyliśmy w czterech meczach, to znaczy osiem punktów, no świadczą o tym, że, że jesteśmy na dobrej drodze.
Równą wysoką formę prezentuje wiosną G K S Bełchatów i być może wystarczy to do przedłużenia pierwszoligowego bytu. W Lubinie nudno było przez osiemdziesiąt minut. W końcówce sędzia podyktował dwa karne. Skoro jedenastki nie potrafił wykorzystać Szczypkowski z Zagłębia, uczynił to Jacek Berenstein w ostatniej minucie. Obudziła się Lechia Olimpia. Widmo spadku dopiero teraz przeraziło Gdańszczan, którzy w derby Wybrzeża pokonali dwa do zera Pogoń. Obie bramki strzelił Emanuel Tetech i cień szansy jeszcze pozostał, tym bardziej, że układ gier Lechii Olimpii w ostatnich trzech kolejkach jest całkiem korzystny.
To zwycięstwo pozwala nam dalej wierzyć, że mamy jeszcze szansę na utrzymanie, na utrzymanie się w pierwszej lidze. Cieszę się, że wygraliśmy dwa zero po naprawdę dobrym spotkaniu. Być może jest to prognostyk, że zespół zacznie z każdym meczem grać lepiej i nasze szanse wzrosną.
Nie, nie szło nam, nie mieliśmy trochę szczęścia, ale po prostu nikt się nami tutaj nie interesuje oprócz trenera, oprócz kierownika, jesteśmy tu sami i po prostu dlatego moim zdaniem jest taka sytuacja tu w klubie i, i w tabeli, jak to wygląda.
Przypominamy komplet wyników trzydziestej pierwszej kolejki. Oczywiście najważniejszy wynik meczu na szczycie, pozostałe jakby trochę w cieniu, ale dla poszczególnych zespołów też bardzo istotne. Legia Widzew jeden do dwóch, Widzew niepokonany w rozgrywkach. Po zwycięstwie w Warszawie Widzew ma trzy punkty przewagi nad Legią, jest nowym liderem w tabeli. Na kolejnych trzech miejscach bez zmian Hutnik przed L K S-em i Amiką. Awansowały drużyny Rakowa, Lecha i G K S-u Katowice. Dolna część tabeli, tu nie doszło do żadnej zmiany, ale proszę popatrzeć na punkty. Zagłębie Lubin też nie może czuć się pewne pierwszoligowego bytu. Stal Mielec i Siarka Tarnobrzeg zdegradowane. Bardzo trudna sytuacja Lechii Olimpii. Coraz lepiej, cały czas dobrze spisujący się G K S Bełchatów, coraz bliższy utrzymania się. Statystyka tej kolejki: dwadzieścia bramek, dwadzieścia trzy żółte kartki, żadnej czerwonej, tylko dwadzieścia dziewięć tysięcy widzów na trybunach, z czego osiemnaście tysięcy w Warszawie. No ale to, o czym mówiliśmy, większość kibiców zapewne wolała obejrzeć w telewizji relację z meczu na szczycie. Statystyka z całego sezonu. Klasyfikacja strzelców, dwadzieścia cztery bramki Marka Koniarka, który już jest bardzo bliski tytułu yy, najlepszego strzelca w naszej ekstraklasie. Po szesnaście bramek mają Tomasz Wieszczycki i Jerzy Podbrożny z warszawskiej Legii. W klasyfikacji Fair Play Stomil dogonił piłkarzy Widzewa, którzy na Łazienkowskiej otrzymali trzy żółte kartki, a na pierwszym miejscu bez zmian Amica, na ostatnim Górnik. Tym razem w naszym wyborze na bramkę kolejki tylko trzy propozycje. Oto bramka numer jeden Grzegorza Krysiaka z L K S-u, telefon zero siedemset trzydzieści pięć dwieście pięćdziesiąt jeden. Bramka numer dwa, drugi Grzegorz z L K S-u, Wędzyński, telefon zero siedemset trzydzieści pięć dwieście pięćdziesiąt dwa. I wreszcie trzecia propozycja, gol Tomasza Wieszczyckiego, zero siedemset trzydzieści pięć dwieście pięćdziesiąt trzy.
Nie ma za bardzo w czym wybierać, ale zapraszamy Państwa serdecznie do wspólnej zabawy. Przypominam, koszt jednego połączenia jest jednakowy dla całego kraju, dziewięćdziesiąt sześć groszy, w tym V A T. Głosować można do poniedziałku do godziny dwunastej. dziesięć osób spośród tych, które wezmą udział w głosowaniu, otrzyma pamiątkowe koszulki. Mecz na szczycie za nami, ale Ekstraklasa nie zwalnia tempa. W sobotę i niedzielę kolejna trzydziesta druga seria spotkań. Oto jej program. Dwie czołowe drużyny grają w niedzielę o godzinie trzynastej. Lider, nowy lider Widzew podejmuje Stal Mielec. Nasza transmisja z drugiej połowy tego meczu o godzinie czternastej w programie drugim. Legia w wojskowych derby o jedenastej w niedzielę zagra we Wrocławiu ze Śląskiem. I rywalizacja o trzecie miejsce w tabeli. Stomil Olsztyn podejmuje Hutnika Kraków. Początek tego meczu o godzinie siedemnastej w sobotę. Raków Częstochowa zagra u siebie z L K S-em także o siedemnastej w sobotę. Amica zmierzy się z Pogonią Szczecin we Wronkach, również w sobotę, również o godzinie siedemnastej. W Katowicach spotkanie drużyn, które wydawałoby się przed rozgrywkami, że włączą się do walki o tytuł. Katowice zagrają z Lechem Poznań. W Tarnobrzegu Siarka zagra o siedemnastej w sobotę z Zagłębiem Lubin. W Bełchatowie bardzo ważny mecz dla dolnej części tabeli. G K S Sokół w sobotę o siedemnastej. W Gdańsku Lechia Olimpia podejmować będzie Górnika Zabrze. Tak wygląda program trzydziestej drugiej kolejki. To będzie ostatnia majowa kolejka, a po niej ostatni majowy magazyn piłkarski Gol. Zapraszamy na stadiony, potem oczywiście przed ekrany telewizorów. Poniedziałek, program drugi, szesnasta trzydzieści, spotykamy się w Golu. A dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.